Jest pan autorem książki Tam, gdzie kończy się świat. No właśnie, gdzie ten świat się kończy?
To zależy, czy spojrzeć na to geograficznie, czy spojrzeć na to filozoficznie i kulturowo, bo geograficznie możemy powiedzieć, że świat się kończy w jakimś miejscu dla nas bardzo odległym, niedostępnym dla drogami, samolotami, miejscu takim pierwotnym, dzikim, przyrodniczo, gdzie już cywilizacja współczesna nie sięga. Natomiast świat się również kończy tam, gdzie kończą się nasze systemy pojęciowe, takie, które w kulturze sobie wyobrażamy, że one są uniwersalne, że tak samo myślimy, że mamy pewne wspólne wartości jako ludzie, jako człowiek, jako humaniści, ale okazuje się, że w niektórych miejscach globu już ten nasz system wartości czy system kulturowy nie sięga i właśnie wówczas się o to rozbijamy. No i są takie miejsca jak Papua Nowa Gwinea, gdzie, które właściwie oba te, oba te kryteria spełniają i kończy się geograficznie, bo to już są miejsca bardzo już niedostępne, po drugiej stronie globu kompletnie, jakby trudne w, w, w dostaniu się, natomiast również o zupełnie innych systemach cywilizacyjnych, systemach kulturowych, gdzie pomysły białego człowieka na to, takiego zachodniego przedstawiciela tak zwanej cywilizacji Zachodu, no, pomysły na to, jak żyć, rozbijają się o, o rzeczywistość, która kompletnie do tego nie przystaje.
Książka opowiada o Papui Nowej Gwinei i właśnie o to chciałbym zahaczyć. Co pana przeraziło, a co pana zachwyciło w tym kraju?
E, hmm. E, może zacznę od takiej tej myśli zachwycającej. No, zachwycające w Papui Nowej Gwinei jest egzotyka. To, że jest ona daleko, że właśnie wiążą się z nią Szereg się wią- takich, wiąże się z nią szereg historii podróżniczych, awanturniczych. Ściągali tam zawsze ludzie żądni przygody, jacyś tacy dziwni, niedostosowani do, do realiów cywilizacji, w których przyszło im ówcześnie żyć. Piraci, poszukiwacze przygód, misjonarze, jacyś pomyleńcy, no różni dziwni ludzie w tamten, w tamten rejon świata się zawsze zapuszczali. Więc to jest fascynujące, żeby tam pojechać, bo do dziś jest tam no tak dziwacznie, trochę inaczej niż wszędzie, dziko i, i, i pierwotnie, tak, może to jest lepsze po, po, po powiedzenie, że bardziej pierwotnie. Natomiast przerażające jest druga odsłona tej pierwotności, mianowicie instynkt walki, który tam jest i nie brak takiej tendencji do i umiejętności dyskusji, demokracji, rozmowy, dialogu, no tego wszystkiego, co udało się wypracować tutaj w naszym kręgu kulturowym przez setki lat, a nawet tysiące. No tam to nie istnieje, więc jest albo zgoda, albo wojna, pomiędzy tym nic i ta wojenna, wojenna tendencja jest w stanie naprawdę przerazić, bo incydenty trudne się zdarzają cały czas. Taki również dla podróżników.
Nie jest pan podróżnikiem i nigdy nie mogę oprzeć się temu pytaniu do podróżników. Jaka była pana najniebezpieczniejsza, najbardziej mrożąca krew w żyłach przygoda?
No ja opisuję w książce taką historię, która miała miejsce w Papui Nowej Gwinei właśnie, e, związana z walką tak mie- miejscową na terenie jednej z miejscowości małych wiosek, e, kiedy z odwetem po jakiejś tam sprzeczce ruszyli e, przyjaciele zapewne e, jednej ze stron z drugiej wioski. Nastąpił najazd i zbrojna interwencja. Wszyscy musieli się salwować ucieczką z tej wioski, w tym my także, który tam byliśmy odwiedzający, poszukiwaliśmy tam wraku samolotu z drugiej wojny światowej japońskiego. To była bardzo przerażająca, bardzo przerażająca sprawa, incydent taki ciężki. Inną historią była, były walki w, w, w Mount Hagen, w miejscowości, w której też przyszło nam przez jakiś czas spędzać czas i tam również walki uliczne, wydawało się, że się rozleją na, na, i zaczną strzelać ludzie, sprawcy także, że będziemy musieli się jakoś chować pod gdzieś pod łóżkiem w hotelu, że może jakiś rykoszet wpadnie czy coś. No na szczęście się nikomu nic nie stało. No ale by, było tam takich kilka epizodów przeży, przeżyłem, które no były naprawdę mocno niekomfortowe, mówiąc bardzo delikatnie. No teraz wspominam to jako taką ciekawą przygodę, ale niekoniecznie chciałbym to powtarzać.
A na zakończenie chciałbym pana zapytać yy, o plany. Jakie ma pan plany podróżnicze na przyszłość?
Proszę pana, no teraz w historii tej naszej pandemii jest, o plany jest tak trudno, że ja mogę dzisiaj snuć plany, a za dwa, trzy miesiące się okażą do kosza, do wyrzucenia, ale może powiem, o czym marzę. No więc marzę o tym, żeby wrócić oczywiście do podróży, czego wszystkim też Państwu życzę. I chciałbym odwiedzić Australię, w której nigdy nie byłem, więc z powrotem wrócić w tamten rejon Pacyfiku, właśnie tamtej części globu. Chciałbym Botswanę odwiedzić. Chciałbym Hongkong odwiedzić, bo to też jest bardzo ciekawe miejsce, chociaż nie egzotyczne, ale z różnych powodów jest ciekawe, nie tylko jako miasto, ale jako wyspa. Tajwan jest, wydaje mi się, że, że może być fantastyczny. Takie, zaczynam myśleć, że w takich miejscach, które są bardziej zbliżone do współczesnej cywilizacji, ale ludzie inaczej funkcjonują i to jest dość ciekawe, w jaki sposób obecnie funkcjonują tam, a w jaki sposób na przykład w Europie. Więc jest jeszcze trochę miejsc i mam nadzieję, że kiedyś na, dotrę też na Antarktydę, na której też nie byłem, więc Australia i Antarktyda to są jeszcze dwa kontynenty, na którym chciałbym postawić stopę kiedyś. Może, może się uda. No, mam nadzieję, że wszyscy dożyjemy czasów, że wolnych podróży z powrotem i te plany się spełnią.